Patrzcie. Nietoperz. Nie wiem, czy w kamerze widać, ale za dobrze, ale trochę widać. Ale okna nie otworzę, bo się boję, że się obudzi i mnie zabije. Patrzcie. Patrzcie, kto się do mnie tu ten, ten, <laughs> nie wiem, jak powiedzieć, doczepił? Przyszedł do mnie. Patrzcie. Jaki słodziaczek. <gasps> Rusza się. Ej, patrzcie. O, jaki słodziak. O, w sumie miałam źle kamerę ustawioną trochę. O. A nie wiem, czy przez szybę widać, ale... O, jaki słodziak. O, śpi dalej, śpi, śpi. Przepraszam, że cię obudziłam.